Cześć, Czeołem. Witajcie bardzo serdecznie. Jestem w Bomblinie. To jest taki bardzo ładny ośrodek misjonarzy świętej rodziny. Nie wiem, czy to wszystko będzie widać, bo tu tak chodzę z tym statywem. Tam na górze, jakbyśmy dalej spojrzeli, nagrywaliśmy wczoraj. Rapsy. Także widzieliście, być może, Hot 16 Challenge 2. Jak nie, to to wejdźcie, bo jest na co popatrzeć. Pokazaliśmy trochę talentu, którego nie mamy, ale było bardzo wesoło, było bardzo ciekawe i mam nadzieję, że też ten kwadransik dzisiaj będzie dla Was interesujący. Bo tytuł skandaliczny o tym, że można zgorszyć się Panem Jezusem. Więc jeśli macie chwilę, a wierzę, że macie to zróbcie sobie herbatkę albo y, przynajmniej weźcie Biblię do ręki i będziemy wspólnie rozważać Boże Słowo. Cześć i czołem, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym Kwadransiku ze Słowem. Tak jak powiedziałem Wam chwilę, jestem w Bąblinie pod Poznaniem. Zaprosił mnie tu ojciec Radek, Rafał, mój, mój dobry, znajomy, przyjaciel. Już nie będę owijał po I, I wczoraj mieliśmy tutaj ciekawy czas właśnie podejmowania wyzwania. To jedna rzecz, a druga rzecz. Wieczorem zostałem zaproszony też tak dosyć spontanicznie przez jedną ze wspólnot, właśnie przez wspólnotę Poznanie Jezusa i też przez biskupa Szymona Stółkowskiego tutaj do poznania, do podzielenia się swoim świadectwem z młodzieżą. Także wczoraj wieczorem. Dzieliliśmy się razem, się modliliśmy i było, było naprawdę super. Także być może gdzieś w internecie się na to natknęliście. Jeśli nie, to, to może się natkniecie, bo w internecie, wszystko co wisi, to no właśnie, jest powiedzenie, że internet nie zapomina. Także dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami Słowem Bożym z Ewangelii Marka, więc otworzę Biblię dzisiaj pierwszego kościoła. Wiem, że ostatnio zawsze mam ją w ręku, ale nie zawsze z niej czytam. Ewangelia Marka, 5 rozdział 35 werset. Jest to fragment, który będzie nam mówił o rzeczy trudnej, bo o zgorszeniu się Panem Jezusem być może samo takie powiedzenie, czy nazwanie tego odcinka w taki sposób jest dla kogoś gorszące, ale chcę Wam udowodnić, że, że wcale Pan Jezus nie zawsze był odbierany w sposób, w jaki myślimy, że nie wszystko to takie było cukrowe i, i lukrowe i, i, i przyjemne. Więc chciałbym, żebyśmy otworzyli Słowo Boże. Marek 5.35 35. Czytamy do 6 rozdziału, 6 wersetu. Więc czytajcie ten fragment ze mną. Gdy On to mówił, przyszli z domu owego przełożonego synagogi i powiedzieli:" Twoja córka umarła. Po co jeszcze trudzisz nauczyciela?" Jakby nie słysząc przekazanej wiadomości, Jezus powiedział do przełożonego synagogi:" Nie bój się, bylebyś wierzył." Nie pozwolił nikomu towarzyszyć sobie, z wyjątkiem Piotra, Jakuba i Jana, brata Jakuba. Weszli do domu przełożonego synagogi. Usłyszał tam wrzawę, płacz ludzi i wielkie lamentowanie. Po dojściu do nich powiedział: Po co zawodzicie i płaczecie? To dziecko nie umarło, tylko śpi. I wyśmiewali go za to, a on usunął wszystkich, a potem zabrał ze sobą ojca tego dziecka, matkę i tamtych trzech i wszedł tam, gdzie znajdowało się dziecko. Wziął dziecko za rękę i powiedział do niej: Talita kum, to znaczy dziewczynko, nakazuje ci wstań. Zaraz dziewczynka wstała i chodziła. Miała już bowiem 12 lat. Na no to obecnie osłupieli w wielkim zdumieniu, a on stanowczo im nakazał, aby nikt się o tym nie dowiedział. Polecił też dać jej jeść. I szósty rozdział. Potem oddalił się stamtąd i przyszedł do swojego rodzinnego miasta. Towarzyszyli mu jego uczniowie. Gdy nastał szabat, zaczął nauczać w synagodze. Wielu słuchaczy ze zdziwieniem mówiło: skąd mu to? Co to za mądrość mu dana? Takie moce objawiają się za jego sprawą. Czy to nie jest ów cieśla syn Maryi, brat Jakuba, Jozesa, Judy i Szymona? I czyż to nie jego siostry są tutaj u nas i czuli się nim zgorszeni? A Jezus powiedział do nich: nigdzie nie lekceważą proroka, jak tylko w jego ojczyźnie, i wśród jego krewnych, i w jego domu. I nie mógł tam uczynić żadnego cudu, tylko na paru chorych położył swoje ręce i uzdrowił ich. Dziwił się ich niedowiarstwu. Potem obchodził okoliczne wsie, nauczając. I ten fragment, który przeczytaliśmy wspólnie, ma w sobie wiele treści, i chciałbym zatrzymać się też, zanim przejdziemy do, do Sedna, na fragmencie 36, werset 36 to było bardzo ciekawe, kiedy czytałem ten, ten przekład, bo Biblia tysiąclecia, kiedy ją przeczytamy w tym fragmencie, jest napisane w 36 wersecie. Lecz Jezus słysząc, co mówiono, rzekł przełożonemu synagogi, nie bój się, wiesz tylko. A my tutaj czytamy, że Jezus jakby nie słysząc przekazanej wiadomości, powiedział to do przełożonego synagogi. To jest bardzo ciekawy zwrot. Jezus jakby nie słysząc przekazanej wiadomości, poszedł dalej do dziewczynki, którą wszyscy ogłosili za martwą, była martwa, a Jezus jakby nie słysząc przekazanej wiadomości, poszedł, by zrobić to, co miał zrobić. To się nazywa wiara. To się nazywa pewność w oparciu nie o fakty, które są gdzieś, okoliczności, sytuacje, które dzieją się w życiu, ale w, tutaj Jezus pokazuje wiarę w oparciu o rzeczywistość Królestwa Bożego. Wiara, która jest Pewnością rzeczy, których nie można zobaczyć fizycznymi zmysłami. Wiara jako pewność tego, co Ojciec chce uczynić, mimo że wszystkie okoliczności, wszystkie sytuacje mówią na opak, mówią na przekór, wszyscy mówią, że ona zmarła, przecież widzieli już wielu ludzi, którzy umierali, widzieli, że nie żyje, widzieli, że jest martwa. Jezus nie chciał usłyszeć tej wiadomości, która została, została tam ogłoszona i przekazana. I w tym fragmencie Jezus uczy nas. Wcale nie lekceważenia faktów, bo, bo wiara nie polega na tym, że Ty powiesz, mm, teraz nie wiem, lekarz stwierdził diagnozę, więc ono kłamie, oszukuje. Nie chodzi o oszukiwanie faktów i nie chodzi o to, żeby zaprzeczać faktom, ale chodzi o to, by zawsze pamiętać, że Bóg ma ostatnie słowo. Pamiętać, że Bóg zawsze ma moc odkręcić to, co, e, co stało się gdzieś w rzeczywistości. Jezus ma moc zmienić fakty. I wiara w Niego polega na tym, że Ty ufasz bardziej i masz zawsze w swoim sercu przekonanie, że nawet jeśli najmądrzejszy człowiek świata coś powie, to Jezus ma moc to jeszcze zmienić. I Jezus żył w takiej relacji z ojcem, dla mnie to jest niezwykłe, że Jezus żył w tak, blisk, tak bliskiej więzi z ojcem, że On wiedział, co ojciec chce uczynić. Dlatego mógł te fakty, które słyszał z zewnątrz, po prostu odrzucić, bo On wiedział, że idzie wskrzeszyć dziewczynkę. On wiedział, że nieważne jest, co teraz ludzie powiedzą, bo ojciec powiedział mu, że dziewczynka będzie wskrzeszona. I to nazywa się wiara, zapatrzenie. W to, co robi Ojciec, wsłuchanie się w to, co czyni Bóg. I kiedy wiesz, co jest Jego wolą, jesteś w stanie iść po prostu jak przecinak, iść przez środek burzy i wiedzieć, że ta burza się skończy, wiedzieć, że te fale Cię nie zatopią, ale musisz najpierw mieć taką relację z Ojcem, by wiedzieć, co On do Ciebie mówi. I dochodzimy później po tym wskrzeszeniu do, do szóstego rozdziału, i to jest dobre, żebyśmy weszli teraz w ten kontekst. Jezus wskrzesza dziewczynkę, czyni cud, czyni coś niezwykłego, coś, co jest nie mieści się w głowie, czyni największy cud, jaki można uczynić, przywrócić kogoś do życia. I widzimy, że wchodzi po tym cudzie do Nazaretu, do miejsca, gdzie wszyscy go znali, e, gdzie się wychowywał, gdzie no, spędził wiele lat swojego życia. I w tym miejscu nie dają mu wiary. I czytamy coś tragicznego. Trzeci werset szóstego rozdziału. I czuli się nim zgorszeni. Zadawali pytania, czy to nie jest cieśla, syn Maryi, brat Jakuba, Jozesa, Judy, Szymona, i czy to nie są siostry jego, które są tutaj u nas. Czuli się nim zgorszeni. Zobaczcie, że to jest tak mocny werset, bo on wstrząsnął kiedy zacząłem czytać ten urywek pisma, ponieważ zobaczcie, że można zgorszyć się Bogiem. Można zgorszyć się Jezusem. My tak bardzo często, nawet w naszym pobożnym życiu, wkładamy Pana Boga w ramki. Jesteśmy przyzwyczajeni, że ok, w niedzielę godzinka do kościoła, ale jak chcesz zrobić coś już więcej, to już w domu czasami wywoływany jest skandal. Jakieś, jakieś kłótnie się zaczynają, ale nie przesadzaj, do jakiejś sekty chyba chodzisz. Ja spotkałem się jako też lider wspólnoty tak wiele razy z takimi historiami, gdzie Rodzic nie miał nic przeciwko, żeby... Córka chodziła na imprezy, żeby po prostu wracała półprzytomna, upita w środku nocy, i rodzice nie mieli z tym absolutnie żadnego problemu. Ale kiedy chodziła we wtorek na spotkanie modlitewne i wróciła o 23, bo się modlitwa przyciągnęła, to już mówili, do sekty należysz, do jakiejś w ogóle chorej wspólnoty. Co to jest? Weź się dziewczyną, ogarni, weź się za normalne życie. I to jest przedziwne, według mnie. To jest naprawdę dziwne, kiedy. Nie mamy problemów z tym, żeby zlewać się z tym światem, a jeśli chcemy zbliżyć się do Boga, to pojawiają się trudności. Ale to jest Ewangelia, i o tym jest dzisiejsze słowo, że Ewangelia, która nie ma w sobie mocy, ona nikogo e, nie boli, ona nikogo nie uwiera. Ewangelia, która się zlewa ze światem, gdzie tylko wystarczy powiedzieć: OK, jestem katolikiem, ale będę żył po swojemu, to nikogo nie zaboli. Nikomu nie sprawi problemu, ale kiedy zaczynasz żyć prawdziwą Ewangelią, która staje się życiem, która niesie w sobie moc, która niesie w sobie namaszczenie, Ewangelia, która, którą głosił Jezus, miała moc. Zobaczcie, że wszyscy się obruszyli w kontekście cudów. Jezus wskrzesił kogoś i przyszli do znajomych, do, do tych wszystkich, którzy go znali. Jezus przyszedł z uczniami, i, i oni mówią: Przecież my Cię znamy, takie cuda tam czyniłeś, to tutaj nam zrób te cuda. I, I ci ludzie go po prostu zlekceważyli. Zlekceważyli go i powątpiewali w niego, ale problemem było właśnie to, że Jezus głosił Ewangelię z mocą. Gdyby nie głosił Ewangelii z mocą, Jezus nikomu by nie zawadzał, bo nie miałby takiego wpływu, nie miałby takiego posłuchu. A Ewangelia z mocą ona zawsze będzie uwierała ciemność, będzie uwierała taką pustą pobożność, będzie uwierała ludzi, którzy zdecydowali się żyć bez mocy Ducha Świętego. Duch Święty zawsze wprowadza taki właśnie dyskomfort, że musisz się zdecydować, czy pójdziesz na 100%, czy zatrzymasz się po prostu w pół drogi i wystarczy ci to, co masz. Ja powiem Wam, nie chcę zatrzymać się w miejscu, chcę widzieć moc Ewangelii, nawet jeśli będę człowiekiem, który będzie uwierał, może to jest moje powołanie, by uwierać, może to jest część tego powołania, w którym muszę być, ale chcę widzieć. Jak Boże Słowo jest żywe. Chcę widzieć, jak Jego Słowo działa, jak Jego Słowo przemienia wspólnoty, miasta, narody. To jest naprawdę, naprawdę możliwe. Pamiętam, jak kiedyś też. E, Przyszedł na spotkanie z modlitwą o uzdrowienie pewien mężczyzna, który miał ogromne problemy ze swoim kręgosłupem, tak ogromne, że nie mógł... Kiedy rano wstawał, musiał się czołgać. Jego ktoś z rodziny, chyba jego brat mi to opowiadał, że wstawał rano i musiał się czołgać do wanny. I od tą wannę przez 15, 20, a czasami 30 minut się podpierając, wstawał każdego dnia, więc to było coś strasznego. I kiedy przyszedł na modlitwę o uzdrowienie, Pan Bóg go uzdrowił. Następnego ranka, e, pamiętam, modliliśmy się wtedy wieczorem. Następnego ranka okazało się, że on pierwszy raz wstał bez żadnej podpórki. I drugi dzień, trzeci dzień, czwarty dzień, piąty dzień. E, i to go tak wstrząsnęło, moc Ewangelii go tak wstrząsnęła, że nie tylko dała mu uzdrowienie, ale on poszedł do żony i powiedział: że Muszę zmienić swoje życie. Ja, ja się zwalniam z pracy. Więc żona się złapała za głowę: powiedziała to co, oni ci sprali mózg, Ty na pewno nie zostałeś uzdrowiony. O co tu w ogóle chodzi? A on chciał zmienić pracę, ponieważ pracował na lewo, pracował nieuczciwie i wiedział, że przez ten cud Bóg mu pokazał, że on jest i on nie może żyć tak jak żył do tej pory. Jakieś muchy tu latają. I on wiedział, że, że jego życie musi się przemienić. Ten cud sprowokował go do nawrócenia. I co burzę przeszedł w domu, to pewnie tylko on wie, ja znam skrawki historii, ale to nam pokazuje po raz kolejny, że Jezus nie zawsze przychodzi wprowadzić pokój, jak sam powiedział. Czasami ta Ewangelia będzie powodowała rozłam, bo ona będzie konfrontowała stary styl życia. Z nowym stylem życia, do którego Bóg nas zaprasza. Więc chcemy się na koniec pomodlić o to, byśmy nie byli obojętni na sprawy Królestwa, i byśmy nie byli obojętni w naszym życiu, na to, by widzieć moc, która płynie z Ewangelii, byśmy chcieli nią żyć, byśmy o nią wołali. I o to Panie dzisiaj prosimy, byś dał nam wiarę, która będzie objawiała. Moc Królestwa Bożego na ziemi. Chcemy być ludźmi, którzy żyją w mocy Ducha Świętego, Panie, i chcemy być ludźmi, którzy będą tę moc Królestwa objawiali swoim własnym życiem. Daj nam serca, które płoną ogniem, serca bez kompromisów i serca, które będą wprowadzały obecność Bożego Ducha wszędzie tam, gdzie pójdą. Chcemy tam, gdzie pójdziemy, nieść Twoją obecność, Twoją miłość i Twoją moc. I o to się dzisiaj, Panie, modlimy, o to wołamy. A Ty bądź w nas. I w naszym życiu błogosławiony. Amen. Także zapraszam Was też do tego, byście subskrybowali kanał, byście pomogli nam docierać do jak największej rzeszy ludzi, którzy jeszcze nie usłyszeli o Panu Jezusie, albo którzy po prostu potrzebują wsparcia i umocnienia na drodze wiary. Ja Was pozdrawiam i widzimy się w kolejnym kwadransiku ze Słowem. Z Bogiem. Pa!